Nie do końca o to mi chodziło. Mi też. Witajcie ponownie. Tym razem samochód nudny do granic możliwości, bo jest to Opel Corsa. I to chyba wszystko, co można powiedzieć o Corsie, bo co tu można powiedzieć więcej o takim samochodzie? Nowy Opel Corsa, tak? To jest naprawdę nowy Opel Corsa. Dlaczego tak mówię? Bo w momencie odbioru auta od e, importera e, przechodziłem koło tego egzemplarza kilkukrotnie i miałem problemy z tym, żeby trafić do właściwego egzemplarza. Samochód widziałem od tyłu, tylna część nadwozia bardzo przypomina poprzednią generację. Ale czy to wada? Niekoniecznie. Opel Corsa to zwykły samochód do jazdy, do codziennej jazdy, czy to do jazdy do pracy, do wożenia dzieci do szkoły, czy też do jazdy w trasę. Tak? Takie samochody w naszym kraju sprzedają się bardzo dobrze, o czym może świadczyć fakt, że w poprzednim roku Opel Corsa, co prawda nie ten, tylko poprzedniej generacji, był jednym, a właściwie najchętniej kupowanym autem osobowym przez klientów indywidualnych, czyli nie przez firmy. O czym to świadczy? No, przede wszystkim o tym, że samochód pomimo tego, a właściwie chyba głównie dlatego, że nie ma krzykliwej stylistyki, może podobać się wielu osobom i to jest naprawdę w porządku. A poza tym rozsądna polityka cenowa importera w przypadku poprzedniego modelu sprawiła, że nawet jeśli komuś Corsa się nie podobała, to kupując rozsądkiem, a takie samochody kupuje się głównie rozsądkiem, nie oszukujmy się, auta tego typu nie kupuje się sercem. Do tego są stworzone inne samochody, które potrafią wzbudzić emocje. Właśnie dzięki tym prostym cechom podstawowym w przypadku aut klasy B, Corsa bardzo, była bardzo lubiana przez klientów. Czy tak będzie w przypadku nowej generacji? Wydaje mi się, że tak. Co prawda obecnie w ofercie Opla mamy dwie Corsy, bo Corsę poprzedniej generacji i Corsę nowej generacji. Stary model jest, no co by tu nie mówić, dostępny w bardzo atrakcyjnych cenach, ale nowa Corsa też nie jest specjalnie droga. Oczywiście jest droższa od Corsy D z wielu powodów. No chyba głównie dlatego, że importer chce pozbyć się tego, co ma na placu i słusznie, bo liczy na to, że nowa Corsa zawojuje rynek i ma ku temu pewne powody. Powód numer jeden. Wersja podstawowa Corsy nowej jest wyceniona na około czterdzieści dwa tysiące złotych. To przyzwoita oferta, ale jeśli komuś marzy się kilka dodatków, takich jak klimatyzacja, elektryka, szyb i różne inne mniej lub bardziej przydatne gadżety w standardzie, no to musi przygotować się na to, aby wydać przy nim minimum czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. W zamian otrzyma właśnie taki egzemplarz z silnikiem o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra, osiągający maksymalnie dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, który na pokładzie ma standardowo manualną klimatyzację. W aucie tej klasy na dobrą sprawę więcej do szczęścia nie potrzeba. To, w jaki sposób producent podszedł do rozwoju, do ewolucji układu jezdnego, napędowego zawieszenia, może zrobić naprawdę olbrzymie wrażenie. Już podczas pierwszego kontaktu z nową Corsą poczułem się jak, w tym aucie poczułem się jak w typowym kompakcie. Tak, nie przesadzam. Zawieszenie tego samochodu zestrojono tak umiejętnie, że naprawdę może być wzorem dla innych aut z tej klasy, bo jest komfortowe, sprężyste, zapewnia bardzo fajne czucie samochodu, ale nie jest też przesadnie twarde, dzięki czemu każdy na dobrą sprawę powinien być zadowolony z tego, jak się jeździ Corsą, a jeździ się naprawdę fajnie. Pod maską jeden cztery dziewięćdziesiąt koni, nie za dużo, nie za mało. Oczywiście powiecie, że mógłbym mieć więcej. Tak, zgadzam się, ale wtedy kosztowałby nie czterdzieści dziewięć tysięcy złotych z klimatyzacją, tylko kosztowałby tych tysięcy przynajmniej pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. To sporo więcej, jeśli weźmiemy pod uwagę kwoty procentowe, bo to już będzie ponad dziesięć procent różnicy, więc jeden cztery dziewięćdziesiąt koni w zupełności wystarczy. Zużywa rozsądnej ilości paliwa, nie zrujnuje nas na stacji benzynowej. Pamiętam poprzednie Opel, pamiętam poprzednie generacje, generacje Opli, nie tylko Corsa, starszych modeli również. I to, co zaskakuje w Corsie, to to, w jaki sposób, sposób producent podszedł również do tego, w jaki sposób powinno być wykończone wnętrze. Tu na dobrą sprawę nie ma się do czego przyczepić. Tapicerowane boczki drzwiowe to wcale nie jest taka oczywistość w tej klasie, a w Corsie mamy coś takiego. Miękkie materiały wykończeniowe deski rozdzielczej są. Całość zmontowana naprawdę bardzo solidnie. Kierownica w końcu taka, jak być powinna. Nie za gruba, nie za chuda, o odpowiedniej średnicy. Ogólnie jakość plastików i wszystko to, co znajdziemy w nowej Corsie w środku, może zaskakiwać na plus. Dlaczego? Bo tak jak podczas jazdy czujemy, że jedziemy dorosłym samochodem, który prowadzi się jak typowy kompakt, tak samo siedząc w Corsie czujemy się jak w aucie o klasę większym, jak w kompakcie. Miejsca naprawdę jest sporo, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Bagażnik, cóż, no to jest mały samochód, nie może mieć bagażnika tak jak typowy kompakt. Jest wystarczający do, norma, do, codzienny, do codziennego użytkowania, do cotygodniowych zakupów. Radioodtwarzacz z systemem MyLink.
Bardzo fajny, co prawda nie posiadający napędu C D, ale po co? Możemy słuchać muzyki z pendrive'a, możemy słuchać muzyki streamowanej z telefonu komórkowego przez Bluetooth. I uwaga, coś jeszcze dodatkowego, fajnego w przypadku Corsy. No teraz jest zima, więc szczególnie się przydaje. Samochód ma podgrzewaną kierownicę. kierownicę. Co prawda w innych Oplach ta podgrzewana kierownica też była, ale pamiętajmy, to jest samochód mały, miejski, z założenia tani, więc takie gadżety w takim samochodzie, hmm. Podoba mi się to. Zakończenie materiału będzie nieco komiczne, ale według mnie Opel Corsa jest dla każdego, bo dzięki odpowiedniemu skonfigurowaniu samochodu samochód może być fajnym pojazdem dla ludzi młodych, a jeśli komuś nie podoba się krzykliwa tapicerka, krzykliwe kolory, bo takie też są w, dostępne w Corsie, nie tylko takie ciemne, no to może właśnie wybrać sobie ciemny kolor, ciemne wnętrze i będzie to samochód idealny dla dziadka. Zatem Corsa jest na dobrą sprawę samochodem dla wszystkich. Jak powiecie, dla wszystkich, czyli dla nikogo. Nie zgodzę się z wami. To naprawdę bardzo dopracowana konstrukcja, która fajnie się prowadzi. Ma bardzo dobrze wyciszone jednostki napędowe. Przy prędkościach autostradowych nie męczymy się w tym samochodzie jak w wielu innych autach klasy B. Tu naprawdę we wnętrzu jest cicho. Biegi zmieniają się jak nie w starych Oplach, czyli całkiem precyzyjnie. To naprawdę całkiem udane auto.